Dzień dobry, witaj. Witam Cię w tarocie bez lukru, w tarocie rozwojowym. Witam wszystkie bliźnięta. Witajcie w rozłożeniu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Dziś patrzymy na bliźnięta nie po to, żeby przewidywać przyszłość, ale żeby zobaczyć, jak Wasze myślenie, wybory i sposób komunikacji tworzą Wasze życie w tym roku. Sprawdzimy trzy obszary. Relacje, rozwój i pieniądze, finanse. Gotowi? Zaczynajmy. Pytanie o relacje, potem o rozwój i pytania o pieniądze. Relacje dla bliźniąt na dwa tysiące dwudziesty szósty. Gdzie w relacjach uciekam w słowa zamiast w prawdziwą bliskość? Piątka pentakli. Jakie rozmowy lub tematy są dla mnie kluczowe, choć ich unikam? Umiarkowanie. Hmm, co muszę powiedzieć jasno, zamiast zakładać, że druga strona się domyśli? As mieczy. Rozwój. Gdzie rozpraszam swoją energię? Piątka kielichów. Jaką jedyną decyzję powinnam podjąć, zamiast ciągle analizować? Rycerz kielichów. I co muszę uporządkować w myśleniu, żeby przestać stać w miejscu? Dziewiątka kielichów. Pieniądze. Jak myślenie i komunikacja wpływają na zarobki i możliwości zawodowe? Gdzie mówię tak zbyt wielu rzeczom naraz, zamiast wybrać, co się najbardziej opłaca. I jaka zmiana w sposobie działania lub planowania przyniesie realny postęp? Królowa Pentakli. No dobrze. No tak. W relacjach, drogie bliźnięta, rok zaczynamy chyba od poczucia jakiegoś braku albo wykluczenia. Piątka Pentakli pokazuje te momenty, w których możesz czuć się niedostrzegana, jakaś niewysłuchana, poza czymś, po, jakoś emocjonalnie. No i to jest ważne i nie zamiataj tego pod dywan. Dalej, umiarkowanie. Następnie umiarkowanie. No, mówi, że nie chodzi o dramat, tylko o równowagę. To rok leczenia relacji rozmową, uważnością, małymi kroczkami. Nie skrajności, nie ucieczka, tylko cierpliwe budowanie mostów.
As mieczy. No, stawia sprawę jasno. Kluczem jest prawda i komunikacja. A z y, początki miecze to myśli. To jest rok jakiegoś leczenia relacji, może rozmową, yy, mówieniem wprost, bez gierek, bez niedomówień, bez jakiegoś tam przegadywania, zagadywania, co ktoś miał na myśli. Czyli jeśli przestaniesz milczeć tam, gdzie boli i zaczniesz mówić jasno, to relacje mają szansę przejść z takiego poczucia braku do autentycznego porozumienia. W kwestii rozwoju. Rozwój osobisty bliźniąt no, przechodzi przez emocje, to są same kielichy. Piątka kielichów, rycerz, dziewiątka kielichów. Hmm. Tu widzimy jakieś rozczarowanie. Żal po tym, co się być może nie udało, być może zostało stracone. To jest moment, w którym łatwo utkwić w przeszłości. Natomiast rycerz kielichów no, wnosi jakiś ruch do serca, jakieś marzenia, może jakieś pragnienia, chęć, by wreszcie no, żyć w zgodzie ze sobą. To jest takie zaproszenie, by zaufać temu, co czujemy, a nie tylko temu, co, co logiczne. To jest <laughs> no, zaproszenie do działania bardzo aktywnego. Natomiast dziewiątka kielichów to jest karta spełnienia. Ale nie wtedy, kiedy uciekasz od emocji, tylko wtedy, gdy je przepracujesz. Bo ten rok, no w tym roku możesz naprawdę poczuć satysfakcję z własnych wyborów. To jest dużo y, uczuć. Satysfakcja jest jak najbardziej na horyzoncie, jeżeli chodzi o rozwój. No i polega to na wyjściu oczywiście z żalu, czyli z piątki kielichów, przez jakieś aktywne działanie, aż do tego, co naprawdę chcesz. Yy, nie kolejny plan, tylko tym razem decyzja sercem, intuicją. Jeżeli chodzi o finanse, w finansach i pracy widać wyraźny ruch. Jest to ósemka kielichów. To jest odejście od tego, co już nie ma sensu, co nie ma racji bytu. Trzeba zmienić sposób myślenia, zarabiania. Coś zostawiasz za sobą, bo emocjonalnie to już nie działa. Znowu emocje, kielichy. Następnie szóstka kielichów pokazuje, że część odpowiedzi jest w przeszłości, w jakichś talentach, które kiedyś miałaś, może jakieś dary, których nie rozwinęłaś, doświadczeniach, które nie były docenione.
Tam, gdzie był moment, zanim świat powiedział Ci, że się nie opłaca. A następnie Królowa Pentakli to jest finał, to jest taka stabilność, dojrzałość finansowa, to jest no, budowanie czegoś realnego, trwałego. Królowa Pentakli to są nasze zasoby. Hmm, ale nie przez gonitwę, nie przez jakieś, ale no, przez mądre zarządzanie zasobami. Mądrość, zasoby, czas, energia, własna wartość, pełna świadomość. Pieniądze w tym roku przyjdą, jeżeli odejdziesz od tego, co Cię wypala, jeżeli przypomnisz sobie swoje naturalne talenty i zaczniesz budować stabilność na własnych zasadach. Zatem, drogie bliźnięta, ten rok to jest przejście od jakiegoś braku, rozczarowania do jasności, sensu, stabilności, satysfakcji. W relacjach uczysz się mówić prawdę, zamiast nosić w sobie poczucie odrzucenia. W rozwoju wychodzisz z żalu w stronę świadomego spełnienia, a w finansach odchodzisz od tego, co nie ma duszy i budujesz bezpieczeństwo na własnych wartościach. To nie jest rok ucieczki, to jest rok uczciwych rozmów, decyzji serca, mądrego osadzania się w rzeczywistości. Jeśli yy, czujesz, że chcesz przyjrzeć się głębiej swoim relacjom, emocjom, decyzjom finansowym yy, lub innym obszarom życia, to serdecznie zapraszam Cię na indywidualną sesję Tarota i tam zobaczymy dokładnie, co w Twoim życiu dąży do prawdy, co warto zostawić i jak budować stabilność bez zdradzania siebie.